Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Łuki Kows Wilku i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii gry Twierdza, w której będziemy rozgrywać kampanię militarną i skończyliśmy na misji piątej. Misja piąta między młotem a kowadłem.
Ścigałeś uciekinierów jeszcze daleko na terytorium sąsiedniego hrabstwa, ale w końcu zgubiłeś trop w ciemnościach nocy. Tymczasem...
Rozbili pół tuzina moich patroli. Przecież to najazd na moje hrabstwo. Co ja mam teraz począć?
Uspokój się, de puce. Wszyscy prawdziwi rebelianci, jakich widziała ta ziemia, już dawno pouciekali za siódme morze. Twoi ludzie chyba dadzą sobie radę z paroma zasmarkanymi banitami. Jedź ze mną zapolować na jelenie. To zapomnisz o wszelkich troskach.
Nie widać, szczur się trochę nas przelękł.
Ale oni są już tylko rzut kamieniem stąd. Przecież muszę coś zrobić.
No to wyślij tam niewielki oddział oblężniczy, który osłabi mury ich kryjówki.
Łatwo ci tak mówić.
Uspokój się. Zobaczysz, że gdy wrócimy z polowania, twój problem będzie należał już do przeszłości. Możesz mi zaufać.
Szybka historia węża.
Wąż był niegdyś rządcą jednej z najbogatszych prowincji w kraju. Żył dostatnio i w luksusach, obficie bogacąc się na podatkach, które ściągał z poddanych. Kiedy król usłyszał o jego niegodziwościach, wysłał go do jednej z nowych kolonii. W trakcie którejś z pierwszych walk wąż zmierzył się z twoim ojcem. W wyniku tego pojedynku stracił oko. Tego dnia wąż przyrzekł sobie, że nie spocznie, dopóki ścięte głowy wszystkich członków twojej rodziny nie zostaną nabite na pale przed jego zamczyskiem. Twoi zwiadowcy donoszą, że znalazłeś się w pułapce. Nie masz dość zapasów, aby kontynuować marsz, ani licznego wojska, które pomogłoby ci przedrzeć się z powrotem. Jedyne wyjście to zostać tu, gdzie jesteś. Zwiadowcy wyszukali doskonałą pozycję obronną. Wyspę na szerokiej rzece. Jeden z twoich poruczników zaczął już budować tam bazę. Ziemia w sąsiedztwie rzeki jest bardzo żyzna. Skorzystaj z tego i załóż tam farmę pszenicy.
Dobrze, w takim razie zaczynamy. Poziom trudności oczywiście bardzo trudny.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Zwolnimy od razu tempo gry. I to wszystko dobrze rozplanować. Spichlerz zbudujemy gdzieś tutaj, może będzie to dobre. Do tego mnóstwo drewna będziemy musieli pozyskać. Produkcji pszenicy, broni, palisady.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Myślę, że na początek wystarczy. Dwie dodatkowe chatki byśmy dobudowali.
Mamy jeszcze 41 drewna. Tego postawimy dwie farmy pszenicy, żeby już one nam tu produkowały. I do tego może jeszcze trochę drewna. 3. I w tym momencie moglibyśmy usunąć skład zapasów i przenieść go tutaj. Myślę, że byłoby świetne na to miejsce. Będzie to rewelacyjne miejsce. Teraz możemy przyspieszyć grę, czekać, aż nasi drwale trochę zbiorą drewna, żeby móc rozbudować się bardziej. Skąd będzie atakował? Szczur będzie atakował stąd. Tak, wypadałoby zablokować to przejście, to i tutaj może zrobić mocną bramę, tu i tu, tak żeby wchodził tylko w warownię. Na warowni na pewno będziemy ustawiać naszych łuczników, których już wyślemy na górę.
Jakieś polecenia?
Zobaczmy, jak to wygląda z drewnem. Już powinno być pierwsze dostawy i będziemy musieli
Potrzeba drewna.
już produkować trochę jedzenia oraz broni.
Potrzeba drewna.
Postawmy jeszcze młyn.
Potrzeba drewna.
Już jeden stoi. Niech już ktoś zajmie się produkcją broni. 2, 3 i 4. Produkcją jedzenia oczywiście też musimy się już zająć.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Za chwilę to naprawimy, panie skrybo.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dostawmy jeszcze ze dwa domki. Zapomniałem oczywiście o zbrojowni, którą ulokujemy tutaj.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Kolejne farmy pszenicy. Myślę, że powinno to wystarczyć. Dostawimy jeszcze jeden młyn. Zbudujmy od razu koszary tutaj przy naszej warowni.
Zapasy w naszym spichlerzu Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku.
Musimy zacząć zbierać już złoto.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Prawie nadchodzą nawały! Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Pierwsze oddziały już nas zaczynają atakować. Przydałoby się szybko zablokować tędy wejście. Oraz tędy. Oraz tędy.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam Czekamy na rozkazy.
Nowych rekrutów, ser. Tak? Wyruszamy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Przyspieszmy już
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
tempo gry,
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
tak żebyśmy mogli
Potrzeba
Prawie nie mamy już
rekrutować
nam nowych
żywności.
kolejnych
rekrutów, ser.
Łucznicy w gotowości.
łuczników. Już nie wygląda
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
to na razie za ciekawie.
Potrzeba nam broni, ser.
Mój łuk będzie ci służył.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Niszczą nam tutaj palisadę, ale zdołaliśmy się obronić.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser. Mój panie. Twoja popularność spada. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Zajmijmy się kolejną produkcją broni.
Prawie nie mamy już żywności, ser. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Prawie nie mamy już żywności, ser.
Dobrze. Dobudujemy jeszcze kolejne piekarnie.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Zrekrutujmy kolejnych łuczników.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No na początku nie wygląda to za ciekawie.
Czekamy Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Ważne, że przetrwaliśmy ten pierwszy słaby atak.
Jakieś polecenia?
Nie pamiętam, czy to aż już w drugim będziemy atakowani przez maszyny oblężnicze, gdzie na pewno będzie o wiele trudniej. Powoli kończy nam się drewno.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Możemy zmniejszyć już odrobinkę podatki,
Czekamy potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam broni, sir.
tak by nasza popularność się zwiększyła, bo jest niebezpiecznie niska.
Czekamy na rozkazy.
Aktualnie popularność mamy na +2.
Ludzie bardzo ciebie cenią, mój panie.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir.
Tak?
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No nie są takie skromne.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Wiadomość od szczura. Wkrótce będziesz się czołgał przede mną. Nie jesteś kimś, kto mógłby mnie pokonać.
To zobaczymy.
Potrzeba nam broni, sir.
Nie bądź szczurze taki pewny.
Potrzeba nam broni, sir. Łucznicy w gotowości. Wojska szczura atakują. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam broni, sir. Mój łuk będzie ci służył.
Zobaczmy już, no tutaj jest znacznie więcej tych łuczników
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir.
niż wcześniej. Zaczęliśmy już ich ostrzeliwywać. Mam nadzieję, że damy radę.
Czekamy na Potrzeba nam broni, sir.
Jakieś polecenia?
Daliśmy na spokojnie radę. Nie powinno być już większego problemu z wybiciem resztki tych łuczników.
Odparliśmy ataki wroga. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir.
Udało się, czekamy chyba teraz już na ostateczny atak z maszynami oblężniczymi.
Potrzeba nam broni, sir. Potrzeba nam broni, sir.
To już wszystko wygląda bardzo fajnie. Możemy nawet usunąć tutaj tak i dobudować jeszcze kolejne siedziby łuczników, żeby zwiększyć produkcję jeszcze tych łuków maksymalnie.
Czekamy potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Mamy sporo złota.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Czekamy na nam nowych rekrutów, sir.
Potrzeba
No jak widzicie, nasze miasto bardzo dobrze się rozbudowało tuż za rzeką. Ważne jest właśnie przeniesienie składu zapasów, żeby zmaksymalizować naszą produkcję, czy to łuków, czy żywności.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir. Potrzeba nam broni, sir. Tak? Już tam zmierzamy.
Kolejna silna grupka łuczników
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir.
zrekrutowana.
Łucznicy w gotowości.
Dołożymy jeszcze jedną, albo nawet dwie fabryki łuków, warsztaty. I wyczekujemy ostatecznego ataku szczura, który powinien już być niebawem.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir. Potrzeba nam broni, sir. Potrzeba nam broni, sir.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, sir. Potrzeba nam broni, sir. Mój łuk będzie ci służył.
Tą grupkę łuczników może ustawimy tutaj, albo gdzieś tu.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir. Mój panie.
Trzeba jeszcze zobaczyć, czy możemy wchodzić pojedynczo.
Wiadomość od szczura. Przestraszony?
Możemy.
Sławetne armie diuka de Puce zmiotą cię równie łatwo, jak ja odganiam muchę ze swojego ramienia.
To się okaże.
Tak? Ruszamy natychmiast. Potrzeba nam broni.
Już za sekundę powinien nas zaatakować szczur.
Łucznicy w gotowości. Wojska szczura atakują. Mój łuk będzie ci służył.
Dobrze. Ostateczny atak nadszedł. Jest spora grupa.
Mój panie. Wyruszamy.
Łącznie mamy łuczników 95.
Jakieś polecenia?
Do tego możemy dobrać jeszcze kolejnych.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, sir. Czekamy na rozkazy.
Jak widać, maszyny oblężnicze już
Wróg przerwał nasze mury.
atakują. Bardzo szybko przerwane zostały nasze mury. Ale nie powinno być problemu z wybiciem tutaj przechodzących jednostek przez bród.
Wróg został pokonany.
Udało nam się pokonać szczura. Możemy dorekrutować jeszcze kolejne jednostki.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser.
Tylko dla wyniku.
Wiadomość od szczura. Niech to! Moi głupi żołnierze nie potrafią, nie chcą, ach! Ci idioci nie wykonali mojego genialnego planu.
Zwycięstwo!
Potrzeba nam broni, ser.
Jesteśmy zwycięzcami.
Także widzicie, udało nam się przejść kolejną misję bez jakichś większych problemów. Ten poziom bardzo trudny może na początku nie jest tak wymagający jak później, ale myślę, że w kolejnych misjach zobaczymy już trochę bardziej wymagające potyczki.
Udało ci się szczęśliwie przetrwać atak, a nawet przejąć władzę nad całym hrabstwem. Pył bitewny nie zdążył jeszcze dobrze osiąść, kiedy otrzymałeś wiadomość, aby jak najszybciej wracać do dowództwa. Byłeś
Udało nam się zająć kolejne terytorium szczura. Ja z mojej strony zapraszam Was tylko do obejrzenia kolejnego odcinka. Jeśli nie zostawiłeś jeszcze łapki w górę, zrób to teraz. Zostaw komentarz, daj suba. Na pewno pomoże mi to rozwinąć mój kanał. Ja nazywam się Łuki Kows z Wilku. Pozdrawiam. Cześć!